Witam, przygotujmy dzisiaj sernik nowojorski. Przygotowania zaczniemy od przygotowania spodu. Tutaj mamy jedno opakowanie herbatników i dodajemy około 50-60 gram roztopionego masła i wszystko razem łączymy. Następnie wszystko wykładamy do przygotowanej wcześniej foremki, w której będziemy piec sernik. Do przygotowania masy serowej potrzebujemy 1 kg sera z wiaderka, 200 g śmietanki 30, około 100 g cukru, 4 jajka, olejek waniliowy, do tego dodajemy budyń również waniliowy, możecie użyć innego i wszystko delikatnie łączymy do połączenia się składników. Gdy już wszystko się nam ładnie połączy, przelewamy całą masę serową na przygotowany wcześniej spód. Tak przygotowany sernik pieczemy 1 godzinę w 160 stopniach. Po upieczeniu tak się prezentuje nasz sernik i odstawiamy go na całą noc do lodówki. Tutaj już mamy po całej nocy w lodówce. Następnie dekorujemy. Ja użyłam masy krówkowej, a do tego udekorowałam jeszcze takimi drobnymi czekoladkami. I już mamy gotowy nasz sernik nowojorski.